Dobra, słuchajcie, to jeszcze nagrywam aplikacją gimbalową. Ona obsługuje 4K do 30 klatek niestety tylko. Ale sprawdzimy z takim super ustabilizowaniem, jak to wtedy działa. Jest dobrze, bo jeszcze o, jestem z tym czarnym na spacerze i strasznie szarpie. A to dobrze dla sprawdzenia stabilizacji akurat. Nie będę na niego krzyczał tym razem. Będzie trochę hałasował niestety też. No i dobra, zobaczcie, tak to wygląda. Całkiem przyjemnie. To już jest powiększenie trzykrotne praktycznie. Jeszcze chwilę i będzie, o, już jest trzykrotne dokładnie teraz. No i oczywiście tu nie ma optycznego zoomu, jest to zoom cyfrowy. Wygląda dokładnie w taki sposób. Także chyba fajnie to wygląda. No i sprawdźmy jeszcze, jak idziemy, jak to się będzie stabilizowało. Mam nadzieję, że to Wam da ogląd na to, co można uzyskać aparatem Moto G200 oczywiście, bo o tym mowa. Nawet w 30 klatkach przy odpowiednim ustabilizowaniu sprzętu. No tak to wygląda mniej więcej. O. Można sobie w trakcie spacerku podziwiać całość krajobrazu. <clears throat> I chyba stabilizacja wygląda całkiem sympatycznie. No dobra, to tyle, co Wam chciałem jeszcze o Moto G200 powiedzieć. Telefon naprawdę może robić spore wrażenie. I sądząc po ilości pytań, które do mnie macie, to tak właśnie jest. Telefon naprawdę Was zaintrygował, zainteresował, a o to chodzi. Także jeśli macie jeszcze jakieś pytania, śmiało pytajcie. Ja z chęcią na każde, na które znam odpowiedź, oczywiście odpowiadam.